Rozdział 22. Odwiedziny Ani u pastorostwa. Czemuż to znowu tak ci się oczy świecą, Aniu? Spytała Maryla dziewczynki, która właśnie wróciła z poczty. Czyś może znowu znalazła jakąś pokrewną duszę? W rzeczywistości cała postać Ani promieniała radością, która tryskała z jej oczu i ujawniała się w każdym ruchu. Szła aleją, podskakując niby lekki duszek unoszący się pośród łagodnych promieni słonecznych i leniwych cieni zapadającego sierpniowego wieczora. Nie, Marylo, ale czy to do uwierzenia? Jestem zaproszona na jutro po południu na podwieczorek do pastorostwa. Pani Alan pozostawiła dla mnie ten oto list na poczcie. Proszę spojrzeć, Marylo. Panna Ania Shirley na Zielonym Wzgórzu. Po raz pierwszy w życiu nazwano mnie panną. Jakiż dreszcz mnie przejął. Zachowam to na zawsze w sercu pomiędzy mymi najdroższymi skarbami. Pani Alan wspominała mi, że ma zamiar zapraszać po kolei na podwieczorek wszystkie dzieci ze szkoły niedzielnej, rzekła Maryla, bardzo chłodno przyjmując to cudowne wydarzenie. Niepotrzebnie się tak gorączkujesz. Naucz się brać rzeczy spokojniej. Lecz dla Ani nauczyć się brać rzeczy spokojniej znaczyło zmienić naturę. Jej żywe i uczuciowe usposobienie przyjmowało troski i radości życia z potrójną siłą. Nie uszło to uwagi Maryli i było źródłem jej niepokoju. Przewidywała, że przeciwności życiowe niejednokrotnie mocno zadrasną tę impulsywną duszę, lecz przeoczyła zarazem, że równie wielka radość odczuwania szczęścia i zachwytu potrafi to dziewczynce z naddatkiem wynagrodzić. To też Maryla uważała za swój obowiązek nakłaniać Anię do spokoju i równowagi, co było równie nieosiągalne i obce jej naturze, jak promieniowi słonecznemu i grającemu na falach strumienia. Ze smutkiem więc przyznawała, iż dotychczasowe jej starania były najzupełniej bezowocne. Ilekroć na przykład jakaś nadzieja lub długo żywiony plan spełzły na niczym, Ania pogrążała się w otchłani rozpaczy. Jeśli natomiast życzenia jej spełniły się, rozpływała się w morzu szczęścia. Maryla utraciła już prawie nadzieję przekształcenia kiedykolwiek swej pupilki w dziewczę wzorowe, o skromnym obejściu i nieśmiałym zachowaniu.
Nie zdawała sobie sprawy, że właściwie kochała Anię daleko więcej taką, jaką była w rzeczywistości. Tego wieczora Ania udała się na spoczynek smutna i zgnębiona, gdyż Mateusz oznajmił, że wiatr zmienia kierunek na północno-wschodni i wobec tego jutro możliwa jest niepogoda. Szmer liści topolowych wokoło domu niepokoił ją, przypominał odgłos spadających kropli deszczu, głuchy zaś daleki szum zatoki morskiej, któremu zazwyczaj przysłuchiwała się z rozkoszą, zachwycona jego dziwnym, dźwięcznym, równomiernym rytmem, teraz wydawał się dziewczynce spragnionej pięknej pogody przepowiednią burzy i klęski. Zdawało się Ani, że ranek nigdy nie nadejdzie. Lecz wszystko na świecie ma swój koniec, nawet noc poprzedzająca dzień, w którym się jest zaproszonym na podwieczorek do pastorostwa. Wbrew nieprzychylnym przepowiedniom Mateusza, ranek wstał prześliczny, a w związku z tym i Ania była nad wyraz wesoła. Ach, Marylo, jest mi dziś tak dobrze na duszy, że muszę kochać wszystkich wokoło, wybuchnęła z przejęciem podczas zmywania naczyń po śniadaniu. Nie może Maryla mieć pojęcia, jaka się czuje dobra. Jak byłoby przyjemnie, gdyby to mogło trwać dłużej. Wydaje mi się, iż potrafiłabym być wzorowa, jeśli bym codziennie bywała zapraszana na podwieczorek. Bądź co bądź, jest to bardzo wielka uroczystość, prawda, Marylo? I lękam się niezmiernie, czy też potrafię znaleźć się odpowiednio. Maryla wie, że jeszcze nigdy nie byłam na podwieczorku u pastorostwa i nie mam pojęcia o rozmaitych prawidłach etykiety, chociaż zanim tu przybyłam, przeglądałam codziennie w ognisku domowym dział wskazówek dobrego ułożenia. Obawiam się tak bardzo, że uczynię coś niestosownego lub zapomnę zrobić coś takiego, co powinnam. Czy na przykład wypada wziąć sobie drugą porcję czegoś, na co się ma niezmierną ochotę? Twoją wadą, Aniu, jest to, że zbyt wiele myślisz o sobie samej. Powinnaś myśleć o pani Alan i o tym, co dla niej będzie miłe i przyjemne, rzekła Maryla, trafiwszy pierwszy raz w życiu na zdrową i rozumną przestrogę. Ania pojęła ją natychmiast. Maryla ma słuszność. Spróbuję wcale o sobie nie myśleć. Widocznie udało się Ani odbyć tę pierwszą wizytę bez poważniejszych wykroczeń przeciw etykiecie, gdyż o zmierzchu, gdy wieczorne niebo kąpało się w cudnych blaskach złotych i różowych, powróciła do domu rozweselona i szczęśliwa.
Usiadłszy u drzwi kuchni na wielkiej płycie z czerwonego piaskowca, złożyła swą znużoną, kędzierzawą główkę na kolanach Maryli i zaczęła opowiadać. Świeży wietrzyk przypływał z rozległych, skoszonych łąk, ze skraju sosnowego lasu na zachodnich wzgórzach i szumiał pomiędzy topolami. Wielka, jasna gwiazda błyszczała ponad sadem, a między paprociami i kołyszącymi się gałązkami uwijały się świętojańskie robaczki. Ania, mówiąc, śledziła je wzrokiem, a wietrzyk, robaczki świętojańskie i gwiazdy zlewały się w jej oczach w coś niewymownie czarującego i pełnego słodyczy. Ach, Marylo, przeżyłam urocze chwile. Czuję, że nie żyłam na próżno i będę to czuła zawsze, nawet gdybym już nigdy nie została zaproszona do pastorostwa. Kiedy przyszłam na plebanię, pani Alan przywitała mnie już u drzwi. Miała na sobie suknię z jasnoróżowego muślinu z krótkimi rękawami, przybraną całymi tuzinami falbanek. Wyglądała zupełnie jak anioł. Wie, Maryla, zdaje mi się, że gdy dorosnę, chciałabym zostać żoną pastora. Pastor nie zwracałby uwagi na moje rude włosy, bo wszak nie powinny go obchodzić takie światowe sprawy. Lecz wobec tego, że jako pastorowa musiałabym być niezwykle dobra i łagodna, a taka nigdy zapewne nie będę, nie ma o czym myśleć. Jedni ludzie bywają dobrzy z natury, prawda? Inni zaś nie. Ja należę do tych innych. Pani Linde mówi, że jestem pełna wrodzonych wad. Jakkolwiek bardzo staram się być dobra, nie potrafię nigdy stać się taka, jakie bywają osoby już z natury dobre. Jest to, sądzę, po części tak samo jak z geometrią. Ale czyż starania nie powinny także być cenione? Pani Alan należy do ludzi dobrych z natury. Kocham ją szalenie. Wie Maryla, że są niektóre osoby, jak na przykład pani Alan i Mateusz, które można pokochać od razu, bez najmniejszego wysiłku. Przy innych zaś, jak pani Linde, trzeba się bardzo o to starać. Człowiek wie, że powinien ich kochać, bo zasługują na to, są tacy mądrzy i czynnie pracują w kościele. Ale należy bezustannie o tym wszystkim pamiętać, bo inaczej zaraz się zapomni.
I jeszcze jedna dziewczynka ze szkoły niedzielnej w Białych Piaskach była na tym podwieczorku na plebanii. Nazywa się Loretta Bradley. Bardzo miła dziewczynka. Prawdopodobnie dusza niepokrewna, ale jednak bardzo milutka. Podwieczorek był niezmiernie elegancki i zdaje mi się, że nie uchybiłam przepisom etykiety. Po herbacie pani Alan grała i śpiewała i nas również namówiła do śpiewu. Zauważyła, że mam ładny głos i powiedziała, że dołączy mnie do chóru szkoły niedzielnej. Na samą tę myśl drżę ze wzruszenia. Tak bardzo pragnęłam śpiewać w chórze wraz z Dianą, ale zawsze lękałam się, że nie dostąpię tego zaszczytu. Loretta musiała wcześniej powrócić do domu, bo w Białych Piaskach w hotelu odbywa się dziś wieczorem koncert, na którym występuje jej siostra. Loretta opowiadała, że Amerykanie z hotelu urządzają co 2 tygodnie koncert na rzecz szpitala w Charlottetown i proszą mnóstwo ludzi z Białych Piasków o współudział. Mówiła także, że i ona ma nadzieję być kiedyś zaproszona. Spojrzałam na Lorettę z najwyższym podziwem. Po jej odejściu gawędziłyśmy z panią Alan bardzo serdecznie. Opowiedziałam jej wszystko. O pani Thomas i o bliźniętach, o mojej Katie i o Violetcie, o moim przybyciu na Zielone Wzgórze i tych ciężkich kłopotach z geometrią. I czy Maryla uwierzy? Pani Alan mówi, że i ona była tępa w geometrii. Trudno sobie wyobrazić, ile mi to dodało otuchy. Gdy opuszczałam plebanię, nadeszła pani Linde i niech Maryla posłucha, co za nowina. Rada szkolna zaangażowała nowego nauczyciela, kobietę. Nazywa się Muriel Stacy. Czy to nie romantyczne imię? Pani Linde powiada, że nigdy dotąd nie bywało w Avonlea nauczycielki i lęka się, że to niebezpieczna innowacja. Lecz mnie się wydaje, że to będzie cudnie mieć nauczycielkę. I nie wyobrażam sobie wcale, jak ja przeżyję te 2 tygodnie dzielące nas od rozpoczęcia nauki w szkole. Tak się już niecierpliwię, by zobaczyć pannę Stacy.